Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj mega szybki przepis na szynkę z indyka. Wspaniała domowa wędlina, którą robię zawsze wtedy, kiedy mam mało czasu, a potrzebuję coś pożywnego, na przykład na kanapki bądź do podania na ciepło. Taka szynka jest idealna do krojenia na zimno, ale także można ją podać na ciepło z sosem do ziemniaków bądź pokrojoną w drobne paseczki wykorzystać do sałatki. Możliwości jest mnóstwo, przygotowanie mega proste. Składniki i przepis na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam. Natomiast za chwilę pokażę, jak szybciutko i prosto, a przede wszystkim skutecznie przygotuję pyszną domową wędlinę. Ponieważ nie mam kawałka mięsa w całym ładnym, zwartym bloku, tylko jest takie jakieś płaskie i lekko, powiedzmy, rozwalone, wykorzystam je w ten sposób, że zrobię z niego roladę. Chcę dzisiaj zrobić domową wędlinę i ją zrobię. Tym niemniej będzie ona wyglądała trochę inaczej niż zaplanowałam. Tu widzę, że mam płaski kawałek mięsa, ten grubszy tutaj rozetnę w ten sposób, że natnę go w połowie, ale nie do końca, czyli zrobię takiego tak zwanego motylka i rozłożę go jeszcze na płask. Dzięki temu będę miała ładną płaszczyznę do zwijania. I tak przygotowane mięso posmaruję teraz musztardą i przysypię i przypruszę przyprawami. Najpierw jednak zetnę tą zewnętrzną błonkę, ona będzie mi niepotrzebna i tylko będzie przeszkadzała w gotowej wędlinie. Gotowe. Mięso jest już umyte i osuszone, także mogę je przyprawiać. Zacznę od tego, że przypruszę mięso cienką warstwą soli, cienką warstwą granulowanego czosnku. Posolone i poczosnkowane mięso posmaruję teraz cienką warstwą musztardy, wcierając jednocześnie proszkowe przyprawy po całej powierzchni mięsa. I teraz po prostu od jednego końca do drugiego ciasno zwinę płaski kawałek mięsa w roladę. Bardzo ważne, żeby mocno dociskać warstwy do siebie, tak żeby nie było pomiędzy zwojami zbędnego powietrza, zbędnego miejsca. Widać, że po zwinięciu w roladę mięso przybrało całkiem przyjemny kształt. Po obróbce cieplnej ono się zetnie i będzie wspaniałą wędliną. Natrę jeszcze mięso z zewnątrz solą i czosnkiem.
Tak przygotowane mięso wkładam do rękawa do pieczenia bądź do jakiejkolwiek innej szczelnej torebki foliowej, która oczywiście wytrzyma wysoką temperaturę. Dobrze dociskam folię. Zależy mi na tym, żeby przy mięsie nie było ani trochę zbędnego miejsca. I nadaję jeszcze ładny kształt mojej przyszłej wędlince. Gotowe. I na samym końcu, tak jak mówię, paczuszka musi być szczelna. Zawijam ją jeszcze w folię spożywczą, która ściągnie mi końce rękawa. Tak przygotowane, szczelnie owinięte mięso, jeszcze owinięte sznurkiem, w moim przypadku gumkami, gdyż nie miałam sznurka. Wstawiam do zimnej wody, która powinna przykrywać mięso w całości i gotuję przez mniej więcej 10 do 12 minut pod przykryciem od chwili zagotowania się wody. Woda zaczęła się gotować. Minęło mniej więcej jakieś, nie wiem, z 7 minut może od włożenia mięsa do garnka. Teraz zmniejszam gaz na maksymalnie możliwy i gotuję przez 12 minut, bo to jest duży kawałek mięsa. Po tym czasie wyłączę gaz i zostawię bez podnoszenia przykrywki do wystudzenia mięsa. Być może w połowie czasu gotowania, jeśli ta wierzchnia część mięsa nie zetnie mi się do końca, obrócę je na drugą stronę, w sensie do góry nogami, ale w dalszym ciągu cały kawałek będę gotować łącznie 12 minut. Kiedy woda już ostygła, może to trwać kilka godzin, odlewam wodę z garnka i rozwijam mięso. Roladę przekładam na talerz. Osuszę ją lekko papierowym ręcznikiem i można ją od razu kroić lub zawinąć na przykład w folię spożywczą czy aluminiową i schować do lodówki na później. Schłodzoną roladę kroję ostrym nożem w plastry. Takie mięso też można wykorzystać do różnego rodzaju sałatek mięsnych, mięsno-warzywnych, mięsno-owocowych. Doskonale smakuje z pieczywem własnego wyrobu. Taki przepis na prosty chleb pokazuję w innym filmiku. Warto spróbować, bo zarówno wędlina, jak i chleb przygotowują się bardzo szybko, a smak jest nie do opisania.